Pewno, jeszcze pewno. O, patrz, jakie rzuciły na liścia, nie?
Mm.
Zgłodniałe te kury. Pewno liścia, o, widzisz? Dziobnęła sobie jedna.
Cześć, myszeczko. Kuku.
Koko, koko. Mamo, to jest koko, koko.
Są.
No, li liczymy kurki?
Ojeju.
Powinno być dziesięć. <laughs> dziewięć nawet bym powiedział.
<laughs>
Hmm. Aha, bo to jest na nagraniu. Ja się powiem.
Tak.
Nie ma mnie, taty nie ma.
To tu nie ma.
Tararara. No i co tam, Natalko?
Fajne te kurki.
Fajne. Koko, koko, koko.
O, koko.
Koko, koko, koko.
A jajko zniosłaś, koko?
Koko nie zniosła.
Jajko? Ko?
A, to są koguty. No misiu, nie szczekaj.
Tak, są twoje kury, tak, mi się nie...
Tutaj jest też pies. Twój pies.
Mhm.
Mhm.
Brusik, brusik, no nie wypuszczamy tych kur.
A teraz wyjście jest tu chyba, nie? Tu się otwiera. A tam trawka rośnie.
Mhm.
W sumie ta trawka tam ładnie będzie rosła.
Fajne te kury, Nuniuś?
Natalia.
Talciu? Jak tam te kury?
Agroturystyka. Dzień dobry, proszę Państwa. Tu jestem.
Co za misiek tutaj jest?
Hmm? U, ku, ku, ku.
Straszysz kury? Misiaku, wszedłeś?
Daj mi jeszcze jednego jakiegoś... Hmm.
Habryzia?
Na chwilkę jest dobre. Ta, patrz, weź do łapki. Weź do łapki listka. Natalia, patrz i, i wsadź im tam. O, tylko żeby się nie dziobnęło coś. Trzeba ten. Natalio, szybko. Hmm.
Drugi raz się nabiorą na ten sam.
Ha, ha. Co tam?
Ale tych kur.
Jakieś...
Co, miśku? Są kury?
To sobie stanąć tak bardziej tam. Nie, nie, będzie siadać. A, tak sobie siedzi. No dobra. To chodź za łapkę. Niepewnym krokiem trochę.
No, jest nierówno trochę.
Trochę nierówno. Ale przynajmniej miękko jak coś. Brudno, ale miękko. O!
Kto to biega?
Kto tam biegnie?
Kto to biega?
Kto to biega? Kto to biega? Brusik!
Kto to biega?
Brusik, chodź do nas. Brusik! Chodź do nas. Stop, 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 stop.
O, <laughs> z ogonem.
No ogonem. Chodź, Brusik. Brusik, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Zrób sobie siad ładnie. Zrób siad ładnie. Brusiku, siad. Siad, no. Siad. A, i co my tu mamy? Kto my, kogo my tu mamy? A?
Hał, hał?
Hał, hał. Hał, hał, uciekł. Hał, hał, uciekł.
Uciekło? Hał, hał?
Hał, hał, chodź tu. Chodź, hał, hał. Brusik. O, hop.
<laughs>
A, dostało się. <laughs> Dziecko zadowolone.
Nie, teraz kurtkę dostała.
Brusik. Brusik.
Nie boisz się tata takiego miśka?
No mi się chce siedzi.
A tego miśka tu masz, takiego miśka.
Ja się nie boję?
No, takiego miśka, no.
Tego się nie mam bać? Chodź, chodź miśku. Chodź do miśka, idziemy do miśka. Tutaj trochę poligon. A misiek nas ten. Może jakiś patyczek ktoś chce wziąć. No to tam. No siedzi za zyndzą, trochę liściowa tutaj jest. Powiedz, tu jest jakiś listek.
No.
Trochę sobie, no dobra. Hmm. Ja wiem, gdzie jest dużo liścia, ale trzeba kawałek. A tutaj nawet jest trochę jeszcze. Chodź na liściastą wysepkę. Chodź. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Andziaka sobie włączyłaś, Natalia? Chciałem być tryb, pierwsze kroczki. Hmm. Ale się kiwamy.
Co to za misiek idzie z listkiem? Co to za misiek piękny? Kto ty jesteś, miśku śliczny?
No, mamo.
Idę, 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 idę. Mama musi uciekać.
Ty uciekasz.
Mama musi uciekać.
Ty się nie przewróć tam gdzieś. Hop, hop. No. Tak. Mamo, a może do koparki chcesz?
Mhm.
Ale by była jazda.
A to z dziadkiem.
Z dziadkiem do koparki.
Właściwie jeszcze ta
A gdzie ty się w futrzaku schowałeś?
chwalę dziadkową koparką. Co? Ty dziecko zmęczony jesteś już troszkę, tak?
No już się zmęczyło.
Nie, w ogóle już.
Dobra, tam, tam jest misiek. Dobra, to co, zawracamy, nie?
A może na te listki jeszcze iść.
Aha. To chodźmy na listki! Chodźmy na listki. Mhm. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Ale liść.
Ale liście.
Patrz, Natalia.
Mhm.
Tu, patrz, ile listków. No.
Nie, nie?
O. Kto tam przebiegł? Brusik, chodź do nas. Brusik.
Bach lecą. Bach lecą. Mm. Bach lecą. Opa. Opa.
Brusik.
Opa.
Gdzie jest piesek?
Opa.
A co to jadłaś takiego czerwonego?
Pomidorka.
Pomidorka. Hmm.
Brusik!
Nie ma. Nie ma, nie ma.
Przepadł. Nie ma pieska.
Nie ma, nie ma.
Brusik!
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. A kuku!
Patrz kto tam idzie.
A kuku!
Patrz kto idzie. Patrz jaki zwierz.
Kuku!
O! Siur!
Ufa. Hmm, poszedł.
O, przebieg. Ale fajny, nie? Brusik, chodź tu do nas. Chodź do nas, Brusiku, chodź. Chodź tu, Brusik, Brusik. Brusik! Chodź. Brusik, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź tu, siądź sobie, siądź.
Mm.
Siądź sobie, siądź, siadź, Brusiku. O. Dobra, nie rób żadnych ruchów. I co, fajny piesek? Fajny?
Hał, hał.
A, to ma futerko, widzisz? Jo, język i zęby ma nawet. No. Aha.
Hmm?
Fajny? Fajny? Dotknij sobie, no. Aha, aha. Aha. Dziób ma uszy. Tylko wąsów nie dotykaj, wiesz? No, wąsy to nie jest najlepszy pomysł. O, ale miłe, nie?
Mizi, mizi.
Kisi-mizi, ale nie liściami to. Masz tu przyjaciela, Natalio, masz tu przyjaciela. No dobra. O, poszedł sobie.
<laughs> To, to koniecznie musiał to zrobić.
Brusik, chodź jeszcze raz.
Hmm, dobra, bo się nie chce.
Chodź. Gość nie chce? Chodź tu, Brusik, a będziesz sanki ciągnął w tym roku. No, trzeba ci jakąś tą smyczkę załatwić. I sanki będą.
To jeszcze sanki.
Jeszcze śnieg musi być.
No śnieg.
Sanki to jest najmniejszy problem. To ten śnieg to może być większy. Może dowali śniegi. To co? Wracamy, nie?
No wracam, wracam.
Chodźmy, bo zaśniesz nam w trakcie powrotu. Hop. No, e. No dawaj sobie jakiś. Chodź. Idzie zwierz. Piesek się ochrania tutaj, widzisz, masz ochroniarza. Brusiku! Brusiku, do nas! No. Hopa, hopa. Hopa, hopa. Hop, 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 hop. Tam, wyleciał, poleciał. Tak. Co my tu mamy? To w ogóle jakiś ciągnik wjeżdżał. O, to nie koparka. Może tę koparką mam ten orać, jakby było. Aha. Aha.